Karolina Górska, Hulajnoga Zuzia. Zimowe zabawy. Ta hulajnoga ma na imię Zuzia. Ma różowe rączki i kółka, którymi uwielbia jeździć w nieznane. Bardzo ciekawi ją świat i kocha nowe przygody. Ciekawe, co zaplanowała na dziś. Nadeszła zima i śnieg pokrył cały ogród Zuzi. Hulajnoga wyjrzała przez okno i zobaczyła, że na samym jego środku zadomowił się już bałwanek Kacper. Jak każdej zimy miał specjalne zadanie – dokarmiać miejskie ptaki, które o tej porze roku potrzebują takiej pomocy. Dziś zaczęły się ferie zimowe, więc Zuzia miała dużo wolnego czasu na zabawę. Razem z przyjaciółmi zaplanowała wyjście na miejskie lodowisko. Nagle zadzwonił dzwonek do drzwi. To przyjaciele Zuzi. Teraz mogli już razem ruszyć w drogę. Hulajnoga spakowała jeszcze tylko swoje specjalne łyżwy zakładane na kółka i wesoło wyjechała z domu. Na lodowisku było sporo maluchów, które dopiero uczyły się jazdy na łyżwach. Niektóre z nich upadały, ale się nie poddawały. Wstawały, szybko otrzepywały się ze śniegu i jechały dalej. Wiele z nich jeździło z podpórkami w kształcie pingwinków. Jak to na lodowisku, trzeba było uważać, żeby na nikogo nie wjechać. Ale Zuzia i jej przyjaciele bardzo dobrze jeżdżą na łyżwach, więc nie był to dla nich problem. Nagle pojawił się pan Mors i ogłosił konkurs na najlepszy taniec na lodzie. Nagrodą miała być duża porcja gorącej czekolady i piękny puchar. Zuzia uwielbia tańczyć, więc pomyślała, że i na lodzie na pewno świetnie sobie poradzi. Poprosiła o włączenie swojej ulubionej piosenki i zaczęła tańczyć. Po występach kolejnych łyżwiarzy odbyło się głosowanie. Pan Mors miał już kopertę z wynikiem. Powoli ją otworzył. Wyjął ze środka kartkę i przeczytał imię zwycięzcy, a raczej dwóch zwyciężczyń. Najwięcej punktów publiczności zdobyły Zuzia i jej przyjaciółka, hulajnoga Kasia. Każda z nich dostała puchar, a na gorącą czekoladę zaproszono jej do kawiarni obok lodowiska. Wszyscy bili im brawa. Zuzia była bardzo szczęśliwa. Teraz Zuzia i jej przyjaciele ruszyli razem na gorącą czekoladę. Właściciel kawiarni przywitał wszystkich serdecznie i pogratulował wygranej. Poprosił, aby na swoje napoje poczekali przy stoliku. Już po chwili na salę wjechały ogromne puchary z gorącą czekoladą i kolorowymi słomkami.
A każdy z nich był dodatkowo udekorowany bitą śmietaną i słodką posypką. Czekolada była przepyszna. Wszystkim bardzo smakowała, więc pochłaniali ją z apetytem, co było widać po ich umorosanych buziach. Pierwszy dzień ferii dobiegał końca i wszyscy rozjeżdżali się już do domów. Jednak wcześniej umówili się, że następnego dnia pojadą do parku miejskiego. Wracając do domu, Zuzia zachwycała się białym, puchowym otoczeniem. Śnieg prószył cały czas i chyba nie miał zamiaru przestać. Jutro też zapowiadał się dzień pełen atrakcji. Gdy nazajutrz Zuzia wyjrzała przez okno, zobaczyła, że śniegu jest jeszcze więcej. Pomyślała, że to idealna okazja na zimowe zabawy. Założyła szalik i pojechała prosto do parku. Na miejscu byli już jej przyjaciele i właśnie trwała bitwa na kule śniegu. Zuzia szybko i chętnie do nich dołączyła. Ależ to była zabawa! Wybudowali nawet mur ze śniegu, za którym można było się schować, żeby uniknąć śnieżnego pocisku. Po śniegowej bitwie przyjaciele postanowili wybrać się na wystawę rzeźb z lodu. Było tam wspaniale. Tych dzieł było naprawdę dużo. Miały przeróżne kształty i były bardzo szczegółowo wykonane. Tak mocno błyszczały w zimowym słońcu, że wyglądały jak ze szkła. Po prostu pięknie. Wszyscy byli pod ogromnym wrażeniem. W pewnym momencie Zuzia zauważyła autora tych cudownych dzieł sztuki. Podjechała do niego, żeby się przywitać i pochwalić jego pracę. Artysta bardzo się ucieszył z jej entuzjazmu. Nigdy nie wyrzeźbiłem żadnej hulajnogi. Zuziu, może chciałabyś mi pozować? Zapytał. Zuzia była zachwycona tym pomysłem i od razu się zgodziła. I tak po kilku godzinach lodowa Zuzia była już gotowa. Wyglądała niemalże identycznie. Hulajnodze to lodowe dzieło bardzo się spodobało i powiedziała artyście, że ma ogromny talent. Teraz rzeźba miała stanąć w parku razem z innymi, gdzie będzie ją można podziwiać aż do końca zimy. Drugi dzień ferii przyniósł nowe wrażenia, ale powoli się kończył. Zimą wieczór zapada bardzo szybko. Przed Zuzią i jej przyjaciółmi zapowiadały się jednak jeszcze wspaniałe 2 tygodnie. Zima ich nie zawiodła. Było dużo śniegu i świeciło słońce. Przyjaciele wprost nie mogli się doczekać następnego dnia i prześcigali się w wymyślaniu kolejnych atrakcji. Zgodnie uznali, że uwielbiają tę porę roku, a ferie zimowe powinny trwać jak najdłużej.